Wpatrywałam się w telefon z niedowierzaniem. Moja matka właśnie zadzwoniła, zapraszając mnie na kolację do domu rodziców. Minęły miesiące, odkąd ostatnio rozmawiałyśmy i lata, odkąd ich odwiedziłam. Jestem Donna, mam trzydzieści dwa lata i jestem czarną owcą mojej rodziny, a przynajmniej tak myślą. Dorastając, zawsze byłam na drugim miejscu. Moja młodsza siostra, Melissa, była złotym dzieckiem, które nie mogło zrobić nic złego. Była ładniejsza, bardziej czarująca i miała sposób na rozkochanie w sobie wszystkich, zwłaszcza naszych rodziców. Nie chodziło o to, że byli wobec mnie okrutni, po prostu wyraźnie ją woleli. Recitale taneczne, które przegapili, bo byli zbyt zajęci, jakoś znaleźli czas, gdy przyszła kolej na Melissę. Przeciętne stopnie, za które dostawałam wykłady, w jakiś sposób stawały się najlepszymi, gdy pochodziły od mojej siostry. Westchnęłam, odkładając telefon na kuchenny blat. Marmur był chłodny pod moimi palcami, mały luksus w mieszkaniu, o którym nigdy im nie mówiłam. Dlaczego mama zadzwoniła teraz? Czego chcieli? Dobra, mruknęłam do siebie, pójdę. Tydzień później podjechałem pod skromny dom rodziców na przedmieściach. Celowo ubrałam się na luzie, w dżinsy, prostą bluzkę i minimalną biżuterię. Nic, co wskazywałoby, że jestem kimś innym niż walczącym menadżerem średniego szczebla, za którego mnie uważali. Biorąc głęboki oddech, zadzwoniłam do drzwi. Tata otworzył drzwi. Donna, wejdź, wejdź, jego powitanie wydawało się szczere, ale rozkojarzone. Gdy tylko weszłam do salonu, zobaczyłam dlaczego. Melissa siedziała na kanapie, a uwaga mamy i taty była w pełni skupiona na niej, gdy gestykulowała dziko, opowiadając jakąś historię o swoim dramacie w miejscu pracy. Przerwała w połowie zdania, gdy mnie zobaczyła, a jej perfekcyjny uśmiech nigdy nie zniknął. Och, córka marnotrawna powraca, powiedziała, jej głos ociekał fałszywą słodyczą. Mama podskoczyła, Donna, kochanie, tak się cieszymy, że ci się udało. Przytuliła mnie krótko, po czym natychmiast wróciła na swoje miejsce obok Melissy. Usiadłam na fotelu naprzeciwko nich, obserwując, jak oczy Melissy skanują mój strój z ledwo skrywaną pogardą. Uwielbiam ten szykowny wygląd ze sklepu z używanymi rzeczami, powiedziała, uśmiechając się. Dzięki, odpowiedziałam po prostu, nie wszyscy z nas potrzebują markowych metek, by czuć się dobrze z samym sobą. Tata odchrząknął, Donna, twoja mama przygotowała pyszną kolację. Powinna być gotowa za około dwadzieścia minut. Prowadziliśmy niezręczną pogawędkę, dopóki obiad mamy i taty nie był gotowy. Gdy zebraliśmy się wokół stołu, tego samego z mojego dzieciństwa, tata nalał wszystkim wina. Melissa natychmiast zaczęła opowiadać o swojej pracy w firmie marketingowej. Praktycznie błagali mnie, żebym zajęła się kontem Johnsona, mówiła. Powiedzieli, że jestem jedyną osobą, która może sobie z tym poradzić. To cudownie, kochanie, uśmiechnęła się mama.
Sięgając po jej dłoń. Tata nagle zwrócił się do mnie. A co z tobą, Donna? Wciąż w tej samej firmie. Co to było, asystentka kierownika? Wzięłam łyk wina, zanim odpowiedziałam. Tak, nadal w Berkshire Financial. Melissa prychnęła. Boże, Don, jesteś tam już osiem lat. Większość ludzi awansowałaby w twoim wieku. Ja awansowałem trzy razy w ciągu czterech lat. Czułem, jak zaciska mi się szczęka. Gdyby tylko wiedzieli, że przez ostatnie trzy lata byłem dyrektorem finansowym Berkshire. Że moja roczna premia była wyższa niż roczna pensja Melissy. Że w zeszłym roku zostałem wyróżniony w tygodniku biznesowym czterdzieści under czterdzieści. Ale oni nie wiedzieli, bo nigdy nie pytali, nigdy nie interesowali się na tyle, by być na bieżąco z moim życiem. Zamiast ją poprawiać, po prostu się uśmiechnęłam. Nie każdy ma twój zapał, Mel. Albo jej talent, dodała mama. Podając Melissie kolejną porcję tłuczonych ziemniaków. Rozmowa toczyła się w tym duchu przez całą kolację. Melissa chwaliła się swoimi imponującymi zarobkami, zazdrosnymi współpracownikami i zbliżającymi się wakacjami na Hawajach. Moi rodzice chłonęli to, zadając kolejne pytania i obsypując ją pochwałami. Ani razu nie zapytali o nic istotnego na temat mojego życia. Oszczędzałam na Hawaje od miesięcy, mówiła Melissa, ale kiedy dobrze zarabiasz, to nie jest takie trudne, rzuciła mi zadowolone spojrzenie. Brzmi cudownie, powiedziałam, odsuwając od siebie talerz. Ale chyba powinnam już iść, jutro wczesne spotkanie. Dzięki za kolację, mamo. Wstałam, zbierając torebkę. Mama odprowadziła mnie do drzwi, podczas gdy Melissa i tata zostali przy stole. Dobrze było cię widzieć, kochanie, powiedziała, klepiąc mnie po ramieniu. Gdy jechałam z powrotem do mojego mieszkania w centrum, nie mogłam pozbyć się wrażenia, że moje zaproszenie miało jakiś ukryty motyw. Cokolwiek to było. Cieszyłem się, że wracam do domu. Po powrocie do mojego przestronnego mieszkania, zdjąłem buty i nalałem sobie porządny kieliszek wina, a nie tanie rzeczy, które serwowali moi rodzice. Gdy usadowiłam się na balkonie z widokiem na panoramę miasta, zadzwonił mój telefon. Wiadomość od Melissy. Mam nadzieję, że nie jesteś zbyt przygnębiona swoim smutnym życiem, siostrzyczko. Myślę, że nie każdy może odnieść sukces. Nie martw się, wyślę ci pocztówkę z Hawajów. Wpatrywałem się w wiadomość przez dłuższą chwilę, po czym wybuchnąłem śmiechem. Gdyby tylko wiedziała. Zamknęłam wiadomość bez odpowiedzi i wzięłam kolejny łyk wina, patrząc na migoczące światła miasta z mojego luksusowego apartamentu na dwudziestym ósmym piętrze. Nie zawsze miałam tak napięte relacje z rodziną. Kiedy byłam bardzo młoda, zanim urodziła się Melissa, było inaczej. Mam słabe wspomnienia taty podrzucającego mnie w powietrzu i mamy czytającej bajki na dobranoc. Ale wszystko się zmieniło, gdy Melissa pojawiła się.
Gdy miałem cztery lata. Była idealnym dzieckiem, rzadko płakała, zawsze uśmiechnięta, z tymi wielkimi niebieskimi oczami, które zdawały się oczarowywać każdego, kto na nią spojrzał. Gdy miałam dziesięć lat, schemat był już jasny. Melissa była wyjątkowa, a ja po prostu byłam. Próbowałem wszystkiego, by zdobyć ich uznanie. Dołączyłem do każdego klubu, uczyłem się do północy, byłem wolontariuszem w weekendy. W liceum byłem prymusem, kapitanem zespołu debatującego i redaktorem rocznika. Ale kiedy wygłosiłam przemówienie na zakończenie szkoły, skanując widownię w poszukiwaniu dumnych twarzy moich rodziców, ich miejsca były puste. Zamiast tego zabrali Melissę na konkurs tańca. Tego dnia coś we mnie pękło. Zdałem sobie sprawę, że nic, co zrobiłem, nigdy nie będzie wystarczające. Przestałam więc próbować im zaimponować i zaczęłam żyć dla siebie. Zdobyłem pełne stypendium w Princeton. Ukończyłem studia z wyróżnieniem i dostałem pracę w Berkshire Financial. W ciągu pięciu lat zarządzałem własnym zespołem. Trzy lata temu awansowałem na dyrektora finansowego. I nigdy im o tym nie powiedziałem. Z tych wspomnień wyrwał mnie dzwonek telefonu, to znowu była mama. Zawahałem się, zanim odebrałem. Halo. W przyszłą sobotę mamy spotkanie rodzinne. Wszyscy tam będą, ciocia Kerel, wujek Jim, twoi kuzyni, chcielibyśmy, żebyś przyszła. Zmarszczyłem brwi. Z jakiej okazji? Och, tylko spotkanie rodzinne, jest coś specjalnego do ogłoszenia. Jej głos był celowo niejasny. Powinienem był odmówić. Każdy instynkt kazał mi trzymać się z daleka, ale ciekawość wzięła nade mną górę. Dobrze, o której? Na zegar, a Donna, postaraj się odpowiednio ubrać. Rozłączyłam się, wściekła. Odpowiednio, jakbym zwykle pokazywała się w łachmanach. Nadeszła sobota, a ja stałam w mojej garderobie, zastanawiając się. W końcu wybrałam prostą czarną sukienkę Chanel. Choć można by ją rozpoznać tylko po subtelnych przeszyciach i jakości materiału. Dla niewprawnego oka wyglądała skromnie, ale kosztowała więcej niż miesięczna pensja Melissy. Kiedy dotarłem do domu rodziców, samochody ustawiły się na podjeździe. Rozpoznałam sedana cioci Kerel i ciężarówkę wujka Jimmy. Biorąc głęboki oddech, weszłam do środka. Donna i Kerel wykrzyknęły, wciągając mnie w uścisk. Minęły lata, spójrz na siebie, dorosłaś i wyglądasz tak rozsądnie. Wymusiłem uśmiech, dobrze cię widzieć i Kerel. Przez następne piętnaście minut rozmawiałam z krewnymi, których ledwo pamiętałam, obserwując moich rodziców i Melissę skulonych w kącie, szepczących i od czasu do czasu zerkających w moją stronę. Cokolwiek to było, byli tym wyraźnie podekscytowani. Mama w końcu zawołała wszystkich do stołu, który został przedłużony, aby pomdrugeścić około piętnaście członków rodziny.
Gdy wszyscy usiedli z talerzami jedzenia, wstała i stuknęła łyżką w swój kieliszek. Zebraliśmy was tu dzisiaj z wyjątkowego powodu, zaczęła, promieniejąc. Melissa ma wspaniałe wieści do przekazania. Melissa wstała, dramatycznie oczyszczając gardło. Dwa tygodnie temu, oznajmiła z satysfakcją w głosie, kupiłam własne mieszkanie w Westridge Heights. Sala wybuchła aplauzem. Westridge Heights było rzeczywiście jedną z ładniejszych dzielnic w mieście, choć daleko jej było do najbardziej prestiżowych. To wspaniała dwupokojowa kawalerka, kontynuowała Melissa. Mama i tata oczywiście pomogli z zaliczką. Dała im buziaka, którego przyjęli z promiennymi uśmiechami. Skąd ta parapetówka? Zawołał kuzyn Brian. Melissa westchnęła. Och, jeszcze się nie zdecydowałam, wciąż wszystko jest idealne. Uśmiechnęłam się do siebie, biorąc łyk wody. Dobrze dla niej, to było miłe osiągnięcie, nawet jeśli potrzebowała pomocy naszych rodziców. Mama nagle zwróciła się do mnie, jej głos był niezwykle głośny. Donna. Nie pogratulowałaś swojej siostrze. Wszystkie oczy zwróciły się na mnie. Melissa zachichotała, pewnie jest po prostu zazdrosna, nie każdy może sobie pozwolić na nieruchomość na tym rynku. Moi rodzice wymienili porozumiewawcze uśmiechy. Potem mama, upewniając się, że wszyscy słyszą, powiedziała, cóż, minie dużo czasu, zanim Donna dorówna temu osiągnięciu. Posiadanie nieruchomości jest dla osób z prawdziwą karierą. Przy stole zapadła cisza, wszyscy czekali na moją reakcję. Spodziewali się zażenowania, być może łez lub jąkających się wymówek. Zamiast tego roześmiałem się prawdziwym, spontanicznym śmiechem. Właściwie, powiedziałam, kupiłam mieszkanie dwa lata temu. Uśmiech Melissy zbledł. Mieszkanie czy kamienicę? Wzięłam kolejny kęs jedzenia, przeżuwając powoli, każąc im czekać. Nie, to mieszkanie, cztery sypialnie, narożne, z tarasem. W Lakeside Tower. Lakeside Tower było najbardziej ekskluzywnym adresem w mieście. To niemożliwe, wykrztusiła Melissa, jesteś kierownikiem działu metalowego. Nie stać cię na schowek na miotły w Lakeside. Otarłam usta serwetką. Od trzech lat jestem dyrektorem finansowym w Berkshire. Moja pensja i premie są komfortowe. Szok na ich twarzach był bezcenny, widelec taty stuknął o talerz. Dyrektor finansowy powtórzył, dlaczego nam nie powiedziałeś? Spojrzałam mu w oczy. Nikt z was nigdy nie zapytał. Nad stołem zapadła ciężka cisza, po czym wyraz twarzy mamy nagle złagodniał. Kochanie, to wspaniała wiadomość. Kiedy odbędzie się parapetówka? Chcielibyśmy zobaczyć to mieszkanie. Parapetówkę miałam dwa lata temu, odpowiedziałam spokojnie. Z przyjaciółmi. Uśmiech mamy zesztywniał, a twarz Melissy przybrała interesujący odcień czerwieni.
Reszta moich krewnych patrzyła na mnie z nowym zainteresowaniem, jakby widzieli mnie po raz pierwszy. Wujek J M uniósł swój kieliszek. Cóż. Gratulacje, Donna, to spore osiągnięcie. Inni mruknęli zgodę, podczas gdy moi rodzice i Melissa siedzieli w oszołomionej ciszy. Gdy kolacja trwała dalej, zauważyłam, jak wszyscy nagle chcieli ze mną rozmawiać, pytać o moją pracę, moje życie. Ludzie, którzy przez lata ledwo mnie zauważali, teraz czekali na każde moje słowo. Nie zostałem długo po moim objawieniu. Atmosfera stała się nie do zniesienia, moi krewni nagle zaczęli mi się przyglądać, Melissa dąsała się w kącie, a moi rodzice zmieniali się między szokiem a niepokojącą chęcią ponownego nawiązania kontaktu. Wymówiłam się po deserze, powołując się na poranne spotkanie. Ale jutro jest niedziela, zaprotestowała mama, idąc za mną do drzwi. Globalne rynki nie śpią, odpowiedziałem, co nie było do końca nieprawdą. Miałem rozmowę z naszym biurem w Tokio, ale dopiero po południu. Jazda do domu była dziwnie wyzwalająca. Przez lata ukrywałem przed nimi swój sukces, częściowo ze złości, częściowo dlatego, że ich opinia już dawno przestała się liczyć. Teraz, gdy prawda wyszła na jaw, poczułem się dziwnie lekko, ale też ostrożnie. Moje mieszkanie przywitało mnie znajomym komfortem. Zdjęłam obcasy i opadłam na sofę w salonie, wpatrując się w światła miasta przez okna sięgające od podłogi do sufitu. Objawienie podczas kolacji powtórzyło się w mojej głowie i nagle wszystko się ułożyło. Przypadkowe zaproszenie na kolację w zeszłym tygodniu, dzisiejsze spotkanie rodzinne, wszystko miało teraz sens. Chcieli pokazać osiągnięcia Melissy i dla kontrastu podkreślić moje rzekome porażki. Zebrali całą rodzinę, by zobaczyć moje upokorzenie. Zamiast tego wyszli na głupców, a teraz starali się dostosować do nowej rzeczywistości, w której nie byłem rodzinnym rozczarowaniem. Wciąż to analizowałem, gdy mój telefon zaczął nieustannie brzęczeć. Najpierw ojciec, potem matka, a następnie Melissa. Wyciszyłam go i zamiast tego włączyłam film. Cokolwiek chcieli powiedzieć, mogło poczekać do rana. Kiedy w końcu sprawdziłem telefon następnego dnia, miałem siedemnaście nieodebranych połączeń i wiele wiadomości tekstowych. Większość z nich była wariacjami na temat tego, że musimy natychmiast zadzwonić i porozmawiać. Zignorowałam je wszystkie i zajęłam się moją niedzielną rutyną, jogą, brunchem z przyjaciółmi i przygotowaniami do nadchodzącego tygodnia pracy. Wieczorem wiadomości nabrały bardziej naglącego tonu. W końcu pojawił się długi tekst od mamy. Tato, musimy z tobą porozmawiać. Twój ojciec i ja dużo o tym myśleliśmy. Zawsze wspieraliśmy Melissę finansowo, bo myśleliśmy, że za bardzo się męczysz, by prosić o pomoc. Teraz, gdy wiemy, że radzisz sobie tak dobrze, uważamy, że jako rodzina powinniśmy wspierać się nawzajem. Melissa ma problemy ze spłatą kredytu hipotecznego. Jako jej odnosząca sukcesy siostra, z pewnością mogłabyś pomóc. Zadzwoń do nas natychmiast. Wpatrywałam się w wiadomość z niedowierzaniem, a potem zaczęłam się śmiać tak mocno, że prawie upuściłam telefon. Zuchwałość zapierała dech w piersiach. Po latach zaniedbywania i faworyzowania, po próbie upokorzenia mnie przed całą rodziną, teraz oczekiwali, że uratuję ich złote dziecko. Napisałem odpowiedź. Nie jestem zainteresowany dyskusją na ten temat. Wczoraj chciałeś mnie zawstydzić, a teraz prosisz mnie o pomoc? Proszę, nie kontaktuj się ze mną więcej w tej sprawie. Widziałem, jak trzy kropki pojawiają się i znikają, gdy mama wielokrotnie zaczynała i przerywała pisanie. W końcu napisała. Jesteś samolubny, tato, tak postępuje rodzina. Jeśli odmówisz, zdecydujesz się wykluczyć z tej rodziny. Przemyśl to dokładnie. Nie zawracałem sobie głowy odpowiadaniem, zamiast tego nalałem sobie kieliszek wina. Było w tym dziwne poczucie ostateczności, zamknięcia rozdziału mojego życia. Bolało, ale mniej niż się spodziewałem. Następnego ranka w pracy zanurzyłem się w raportach kwartalnych i spotkaniach budżetowych. Bycie dyrektorem finansowym dużej firmy sprawiało, że byłem wystarczająco zajęty, by zepchnąć rodzinne dramaty na dalszy plan. W połowie tygodnia prawie zapomniałem o całej sprawie. Wtedy moja asystentka zadzwoniła do mojego biura. Pani Williams, w recepcji są dwie osoby nalegające na spotkanie z panią. Mówią, że to pani rodzice. Zamarłam. Moja ręka unosiła się nad klawiaturą. Powiedz im, że mam spotkanie. Powiedzieli, że będą czekać tak długo, jak to konieczne. Westchnęłam, rozważając opcję. Daj mi pięć minut, a potem ich wyślij. Szybko uporządkowałem biurko i wyprostowałem marynarkę. Kiedy moi rodzice weszli do środka, ich miny były mieszanką podziwu i determinacji, gdy patrzyli na moje narożne biuro z rozległym widokiem. Ładne miejsce, powiedział tata, jego wzrok zatrzymał się na nagrodach i certyfikatach wystawionych na kredensie. Dziękuję, co mogę dla ciebie zrobić? Zachowałem profesjonalny ton, jakby to byli inni niespodziewani goście. Mama wystąpiła naprzód. Donna. Musimy omówić sytuację Melissy. Ma problemy ze spłatą kredytu hipotecznego, a przy twoim sukcesie finansowym. Nie, przerwałam stanowczo, nie spłacam kredytu hipotecznego Melissy. Twarz taty poczerwieniała. Posłuchaj, młoda Dejmą, rodzina pomaga rodzinie. Twoja matka i ja zawsze, zawsze co? Zapytałam cicho. Zawsze byliśmy przy mnie. Zawsze wspierały mnie w równym stopniu. Zawsze pojawiała się w ważnych dla mnie momentach, wymienili nieprzyjemne spojrzenia. To co innego, powiedziała mama. Melissa potrzebowała więcej uwagi. Była bardziej wrażliwa. A teraz potrzebuję więcej pieniędzy i nagle znów jestem rodziną. Potrząsnęłam głową. Nie uważałaś mnie za rodzinę, kiedy przegapiłaś moją maturę. Albo kiedy zapomniałeś o moim rozpoczęciu studiów, czy o którymkolwiek z tuzina urodzin i świąt, które spędziłam samotnie. Jesteś śmieszny, warknął tata, jesteśmy twoimi rodzicami. Biologicznie tak, ale przestaliście zachowywać się jak rodzice lata temu. Wstałem.
Sygnalizując koniec naszego spotkania. Mam pracę do wykonania. Wyraz twarzy mamy stwardniał. Jeśli teraz się od nas odwrócisz, pożałujesz tego. W końcu rodzina to wszystko, co masz. Mam przyjaciół, którzy byli dla mnie większą rodziną niż ty kiedykolwiek. Nacisnąłem interkom. Nancy, proszę, wyprowadź moich gości. Gdy wyszli, tata odwrócił się. Popełniasz straszny błąd, Donna, to jeszcze nie koniec. Drzwi zamknęły się za nimi, a ja opadłam z powrotem na krzesło, targane emocjami. Część mnie chciała płakać, ale silniejsza część poczuła ulgę, jakbym w końcu pozbyła się czegoś toksycznego z mojego życia. W ciągu następnych kilku tygodni rzuciłam się w wir pracy, wydłużając swoje godziny i podejmując się dodatkowych projektów. Jeśli moi koledzy zauważyli jakąkolwiek zmianę w moim zachowaniu, byli na tyle profesjonalni, by o tym nie wspominać. Odrzucałem zaproszenia na drinki po pracy i weekendowe brunsze, woląc samotność w moim mieszkaniu lub rozpraszanie się długimi biegami wzdłuż nabrzeża rzeki. Wtedy, prawie miesiąc po konfrontacji w moim biurze, mój telefon zadzwonił z nieznanego numeru. Halo, odpowiedziałam ostrożnie. Donna, tu ciocia Kerel. Rozluźniłam się nieco, a Kerel zawsze była najmniej osądzającą z moich krewnych, choć nigdy nie byłyśmy sobie szczególnie bliskie. Hej, ciociu Kerel, co słychać? Pomyślałam, że powinieneś wiedzieć, co się dzieje, powiedziała, ściszając głos, jakby bała się, że ktoś ją podsłucha. Twoi rodzice mówią wszystkim, że jesteś okropną osobą. Mówią, że odmawiasz pomocy swojej siostrze, mimo że pływasz w pieniądzach, a teraz walczą o spłatę jej kredytu hipotecznego. Zaśmiałam się sucho. Niech zgadnę, mama bierze dodatkowe zmiany, a tata pracuje w weekendy. Dokładnie, skąd wiedziałaś? Ponieważ takiej narracji chcą. Biedni, ciężko pracujący rodzice poświęcający wszystko dla swojej walczącej córki, podczas gdy samolubny bogaty rodzic odmawia pomocy. Ciotka Kerel zawahała się, więc to prawda. O niepomaganiu im? Tak, to prawda, nie spłacam kredytu hipotecznego mojej siostry. Mogę zapytać dlaczego, westchnęłam, chodząc po salonie. Kerel, pamiętasz moją maturę? Oczywiście, byłaś maturzystką, twoje przemówienie było piękne. Moich rodziców nie było, zamiast tego poszli na recital taneczny Melissy. Nie przyszli też na moje ukończenie studiów. Ani na moim pierwszym awansie. Ani na drugim. Kropka Nie wiedzieli nawet, że zostałam dyrektorem finansowym, dopóki nie powiedziałam im o tym na kolacji. Przez lata traktowali mnie, jakbym była niewidzialna, chyba że potrzebowali czegoś, do czego mogliby porównać Melissę. Przerwałam, gardło mi się ścisnęło. A teraz nagle interesują się moim życiem? Tylko dlatego, że myślą, że mogę rozwiązać ich problemy. Przez chwilę na linii panowała cisza. Nie zdawałam sobie sprawy, powiedziała w końcu Kerel. Wiedziałam, że Melissa ma więcej uwagi, ale nie wiedziałam, Że jest aż tak źle. Po prostu pomyślałam, że powinnaś wiedzieć, co mówią. Dzięki za ostrzeżenie, doceniam to. Po rozłączeniu się poszedłem na balkon i spojrzałem na panoramę miasta. Czy byłem bezduszny? Być może. Ale lata emocjonalnego zaniedbania nauczyły mnie chronić siebie. Moi rodzice dokonali wyboru dawno temu, wielokrotnie wybierając Melissę zamiast mnie. Teraz mogli żyć z konsekwencjami. Następnego ranka podjęłam decyzję. Otwierając laptopa, zarezerwowałem trzy wakacje w Europie, coś, co odkładałem zbyt długo. Paryż, Rzym, Barcelona. Miałam zwiedzać muzea, jeść w niesamowitych restauracjach i w ogóle nie myśleć o rodzinnym dramacie. Kiedy sfinalizowałam rezerwację, mój telefon rozświetlił się S M S E M od mamy. Twoja siostra została wczoraj zwolniona. Teraz na pewno nie będzie w stanie spłacać kredytu hipotecznego. Jeśli nie pomożesz, straci mieszkanie, tego chcesz. Wpatrywałem się w wiadomość, kręcąc głową na manipulację. Odpisałam, że chcę, abyście wszyscy radzili sobie z własnymi problemami jak dorośli. Wyjeżdżam na wakacje na trzy tygodnie. Proszę, nie kontaktuj się ze mną więcej. Zablokowałem jej numer, zanim zdążyła odpowiedzieć, a potem zrobiłem to samo z moimi ojcami i matkami. To było drastyczne, ale konieczne. Nie mogłem iść naprzód, jeśli wciąż byłem wciągany w ich dramaty. Dzień przed wylotem zjadłam lunch z moją najbliższą przyjaciółką, Tarą. Poznałyśmy się na studiach, a ona była moją opoką w każdym kamieniu milowym kariery i osobistym kryzysie. Więc naprawdę się od nich odcinasz? Zapytała, gdy usiadłyśmy w naszym ulubionym bistro. Już to zrobiłam, odpowiedziałam, rozkładając serwetkę na kolanach. Zablokowałem ich numery i powiedziałem ochronie w pracy, by nie wpuszczała ich ponownie. Wow, zamieszała w zamyśleniu swoją mrożoną herbatę. Nie przeszkadza ci to? Oni wciąż są twoją rodziną. Ależ są, spojrzałem za okno. Rodzina powinna cię wspierać, dbać o twoje osiągnięcia, pojawiać się, gdy ma to znaczenie. Nigdy tego nie zrobili. Następnego dnia, gdy wsiadłam na pokład samolotu do Paryża, poczułam się lżej niż przez ostatnie lata. Miejsce obok mnie było puste, mały luksus podczas długiego lotu. Usiadłem, otworzyłem książkę i przygotowałem się do startu. Gdy stewardzi zamykały drzwi, na moim telefonie pojawiło się powiadomienie e-mail. Pochodził z nieznanego adresu, ale temat brzmiał od taty. Zawahałem się, po czym otworzyłem wiadomość. Donna, twoja matka i ja jesteśmy rozczarowani twoim dziecinnym zachowaniem. Blokowanie naszych numerów. Odmawianie omawiania spraw rodzinnych. Nie tak cię wychowaliśmy. Melissa boryka się z problemami, a ty, jako jej siostra, masz obowiązek jej pomóc. Musieliśmy sięgnąć do naszych oszczędności emerytalnych, aby pokryć jej kredyt hipoteczny w tym miesiącu. Czy naprawdę taką córkę wychowaliśmy? Samolubna kobieta, która przedkłada luksusowe wakacje nad potrzeby rodziny, zastanów się nad swoimi działaniami.
Gdy będziesz podróżować po Europie. Usunąłem e-mail bez odpowiadania, a następnie przełączyłem telefon w tryb samolotowy. Silniki ryknęły do życia i pojedynczo wzniosły się ponad chmury. Pode mną miasto stawało się coraz mniejsze i mniejsze, aż w końcu było tylko plamką, a potem nie było go wcale. Przez trzy tygodnie zanurzałem się w sztuce, historii i kulturze. Spacerowałem ulicami Paryża o świcie, oglądałem zachód słońca z barcelońskiej plaży i jadłem lody przy fontannie di Trevi. Zrobiłem setki zdjęć, ale żadnego nie udostępniłem w mediach społecznościowych, gdzie moja rodzina mogłaby je zobaczyć. Te chwile były tylko dla mnie. Ostatniej nocy za granicą, siedząc w małej kawiarni w Rzymie, zdałem sobie sprawę, że nie jestem już zły. Ból wciąż tam był, tępy ból pod żebrami, ale paląca uraza zniknęła. Moi rodzice i Melissa dokonali swoich wyborów, a ja dokonałem swoich. Wszyscy ponosiliśmy tego konsekwencje. Kiedy wróciłam do domu, opalona i odświeżona. Moje mieszkanie jeszcze bardziej przypominało sanktuarium. Na kuchennym blacie leżał stos poczty, rachunków, czasopism i pocztówka od Terry, która wyjechała do Seattle na konferencję. Nic od mojej rodziny. Rozpakowałam się, zamówiłam jedzenie na wynos i usiadłam na balkonie z kieliszkiem wina. Byłam wolna, nie tylko finansowo, ale i emocjonalnie. Przyszła ścieżka należała tylko do mnie, nieobciążona oczekiwaniami i starymi ranami. Wzniosłem kieliszek ku nocnemu niebu i uśmiechnąłem się, oto idziemy naprzód.